Ten, nine, eight, seven, six, five, four.
Ostatnia złośliwa Witamy na Brzozowym Ranczu. Dzisiaj dojechała, znaczy dojechała, dowieźliśmy zboże i mieszankę. Będziemy robić teraz paszę dla naszych kurek. Zobaczycie, co dajemy i zapraszamy. Tutaj w beczce mamy już jedno wiaderko duże pszenżyta naszego, nasze ekologiczne, bez żadnych totalnie oprysków, bez niczego. Dosypujemy drugie wiaderko. Do tego dajemy taki kubek kredy pastewnej. Tu w woreczku mamy, już wam mówię, co mamy, bo jeszcze nie wiem.
Mija.
E, Tu w woreczku mamy, co tu mamy? Pszenicę. Tu mamy pszenicę od sąsiada. Mieszka dosłownie kilometr od nas. Też on również nie pryska, więc wszystko jest w stu procentach ekologiczne, bo naprawdę w ogóle nie używał prysków. Akurat jest od nas z rodziny chłopak, młody zresztą, przed trzydziestką. Dajemy wiaderko pszenicy i do tego damy, odstawimy tutaj sobie, żeby się nie wysypało. I tutaj będziemy mieli kukurydzę gniecioną. Kukurydzę gniecioną musimy otworzyć. Kukurydzę akurat kupujemy na jarmarku takim tutaj lokalnym, ale to też od takiego pana starszego, który mówi, że nie używa prysków, nawet nie używa za bardzo nawozów, tylko gnój bydlęcy ze swojej obory. Więc kukurydza też jest dość zdrowa. A zobaczcie, jaka piękna kukurydza. Bez mąki, od siana. Naprawdę fajna. I tutaj wsypujemy również całe wiaderko. I dopełniamy jeszcze jednym wiaderkiem pszenicy. Czyli dajemy dwa wiadra pszenicy na dwa wiadra pszenżyta naszego. O, kogut zadowolony, bo wie, że wyżerka będzie. I do tego wiaderko kukurydzy gniecionej. Więc w proporcjach dwa, dwa do jednego. Kubeczek był tam kredy pastewnej. I teraz jeszcze jeden kubeczek wsypiemy. Za sekundę pobiorę tu z komórki. Tu mamy drugi kubeczek. Trochę wymieszamy, co się da.
Kukurydza, żeby się wydostała. Myślę, że to jest na samym dole. Troszkę źle zrobiłem, powinien dać wiaderko. Po wiaderku każdego na środek kukurydzy i znowu wiaderko. Ale spróbujemy beczkę zamieszać całą. Przeturlać ją, jak robi Albert z lasu. Od niego ściągnięty pomysł. On turla beczkę, chociaż teraz to ma już wiertnicę do ziemi. Tym wierci w beczce. Przewracamy beczuszkę i będziemy turlać. Zabierz to wiadro. Pasza już wymieszana. O, jak widać, jedna kurka greenshelka zniosła jajeczko, informując o tym. To jest, są nasze pierwsze lęgi, no, oprócz perliczki oczywiście, która została zakupiona. E, tam jest włoszka lawendowa, maransik, tu drugi maransik. E, już chodzą sobie na wolności, luzem. E, wracają do kurnika, całe szczęście. Swojego oczywiście kurnika, tego mniejszego, co tam mają dla nich przeznaczony, z taki ala z wolierą. A tu kto gdoka? A tu też kureczka próbuje znieść jajeczko. A już zniosła nawet. Chyba tam pod nią leży jajko, jak widzę. Jest jajeczko? Jest. Zniosła messa. Tutaj nasza greenshelka zniosła jajeczko. Pokaż się ładnie Państwu. Zaprezentuj się. Zniosłam jajko. Zniosłam jajko. No. Czy najważniejsze jest to, że ostatnimi czasy mam bardzo mało jajek od mes. E, zacząłem rozglądać się, szukać. Nagle się okazało, że nasze zdolne kurki chyba sobie przygruchały nowy kurnik, który mi się strasznie podobał. E, tu jest jeszcze glebogryzarka. E, kurnik jest oczywiście nieskończony, jest tak połowicznie zrobiony, ale gniazda zewnętrzne są. I patrzcie, jaka niespodzianka. Odkryłem to dzisiaj. Zaglądam. A tam tak, tu jest jedno jajeczko, a tutaj to jest w ogóle szok. Dwa brązowe od Messy, a trzy te białe. Kto obserwuje mój kanał, to wie, że takich jajek nigdy nie miałem. Bo mam albo zielone od Greenshelek, albo te brązowe od Messy. A to jest, są jajeczka od zielonej nóżki kuropatwianej, mojej leśnej kurki. Moja leśna kurka to jest taka kurka, która sobie żyje tutaj w tym lesie. Tam w opuszczonym ogrodzie sąsiadów. E, I tutaj. Ja ją zakupiłem około trzech tygodni temu jako kwokę. E, na jajku. Przywiozłem ją. Zanim zrobiłem jej wolierkę, z której zresztą teraz właśnie te kurczaki najstarsze korzystają, no to ona się rozmyśliła i zwiała sobie mi do lasu. Jest tak dzika, że nie da się oswoić. Mieszka sobie tutaj. W ogóle tu mi trochę narobili elektrycy. Powycinali wszystko, takie dwa pasy. Z jednej strony dwieście pięćdziesiąt metrów działki.
I z drugiej strony drugie dwieście pięćdziesiąt. Jest wszystko wykarczowane pod linią średniego napięcia energetyczną. No a wracając do leśnej kurki, to leśna kurka sobie żyje tutaj w tym lesie. Czy ostatnimi czasy zaczęła wracać sobie na podwórko i wraca już sobie na podwóreczko. Żeruje sobie w kurniczku, ale o, koziołek Filipek. Ale na noc nie wraca do kurnika, idzie sobie gdzieś tam, nie wiem tak naprawdę gdzie ona śpi, u tamtej pani spała na drzewie podobno. O, czeremcha puściła piękne już owoce. Patrzcie, jaki zbieg, jaka zbieżność losu. E, czereśnie, kwiaty zmarzły na jednej czereśni, jedynej jednej jaką mamy. Na gruszce to samo, śliwka też kwiat zmarzł, tam zostało dosłownie z pięć sztuk owoców. A czeremcha dzika, z której tak naprawdę nie korzystaliśmy pierwszy raz w tym roku, zobaczcie jak obrodzi. To jest pełno kwiatów, już zalążki owoców się robią. Tutaj jest aż gęsto od kwiatów, którym się nic nie stało i one zaowocują. O, tutaj coś brązowego, ale to usuniemy. Więc yy, tak. Yy, paszę mamy wymieszaną, podsumowując. Yy, kurnik jest jeszcze do dokończenia, już niedługo yy, będzie skończony. Koziołek zjada liście czeremchy, ja niech se zjada. Mija pilnuje nowego kurnika. Yy, tam się zagnieździła zielononóżka. Na razie zostawię te jajka, mam nadzieję, że może znosi je, bo chcę na nich zasiąść. Bo fajnie byłoby mieć kwokę, a nie tylko wszystko z inkubatora. No bo niestety greenshelki mi się nie chcą kwoczyć, tak samo jak mesy. Aczkolwiek no mam taką złą wiadomość trochę, nie dzieliłem się nią wcześniej z nikim. Zginęła mi jedna z naszych greenshelek, ta brązowa. Były dwie brązowe, jedna biała i jedna taka pstrokata, jak to się mówi. Biała i ta pstrokata jest. Jedna brązowa jest, a druga zniknęła. Po prostu nie ma jej, ale nie ma nigdzie śladu, żeby ktokolwiek, cokolwiek ją zjadło. Prawdopodobnie po prostu... Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, co z nią się mogło stać. Po prostu, o, mojego dziecka walizka. Nie mam zielonego pojęcia, co się mogło stać z tą e, kurką. Naprawdę ciężko jest mi powiedzieć. E, liczę tak po cichu, że być może gdzieś ona zakwoczyła, ale znowu nie wiem, no kiedy by nazbierała jajek, jeżeli prawie codziennie zbierałem po cztery jajka, więc teoretycznie no nie ma bardzo możliwości takiej, żeby gdzieś te jajka ona sobie ukryła, czy może inne kury nas znosiły. A na zakończenie, moi drodzy, magicznie przenieśliśmy się na drugą stronę naszej zagrody. Tutaj mamy już przygotowane pole zaorane. Teraz będziemy czekać na kultywator z wałkiem, żeby nam pięknie pole wyrównał, bo będziemy sadzić tutaj dynię. A to kolejna niespodzianka to to, że nasz tunel foliowy już jest gotowy. Uporałem się, dałem radę w odróżnieniu do kurnika.
Tunel foliowy jest skończony. Mało tego, że skończony. O, Stefan pieje. Mało tego, że skończony, to już nawet pierwsze pomidorki Klaudia zasadziła. Już pokazuję. Proszę bardzo. To są nasze pierwsze pomidorki w życiu. Jeżeli macie jakieś sugestie, to bardzo chętnie poczytamy komentarze. Mój pierwszy raz, totalnie pierwszy raz w życiu takie coś robimy. Tu są pomidorki. Ja wiem, że jest pewnie za rzadko i za dużo przestrzeni marnujemy, ale tu jeszcze musimy zostawić sobie na takie pikowanie, bo tutaj właśnie nasiona dyni i pikujemy. Jak widać, już pierwsze listki puszczają. W domu dzisiaj mam jeszcze do wysadzenia takich platonów około dziesięciu, bo dyni ma być gdzieś tak z siedemset do dziewięciuset sadzonek. No to jest prawie zero przecinek siedem hektara i to zamierzamy zająć dynią. W szklarni oczywiście jeszcze znajdą się dodatkowe pomidory, ale to jeszcze potrzebujemy dzień, dwa. Sadzonki już są dość spore, ale musimy się zorganizować. Także tunel foliowy stoi, na razie prawie pusty. A tu jeszcze dymka jest zasadzona do jajecznicy z naszych jajeczek od wspaniałych kurek. Tu jeszcze raz Wam pokażę naszą działkę. Tu jest zero przecinek siedem hektara, odliczając ten las oczywiście, bo ogólnie rzecz biorąc to tu odliczenie podwórka to jest w tą stronę koło hektara, a dokładnie zero przecinek dziewięć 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 siedem, a tak mniej więcej odliczając ten pasek zalesiony plus podwórko, to gdzieś koło zero przecinek sześć i pół do zero przecinek siedem hektara. I tutaj będzie na tym dynia, a na jesieni będziemy zakładać łąkę dla koni, ale to już dłuższa historia i nie na teraz. Także dziękujemy serdecznie naszym widzom za oglądanie, za śledzenie naszego kanału. Podwójnie będziemy wdzięczni za łapkę w górę, a tym bardziej za subskrypcję, kto jeszcze tego nie robi. W następnym filmiku zrobimy szybkie oprowadzenie po naszym inwentarzu, bo jak zobaczycie, to tak powoli, powoli, ale nazbieraliśmy trochę tej zwierzyny. Więc następny filmik będzie tutaj z każdej zagrody po kolei. Wszystkie trzy klucze podsumujemy tak szybciutko. Eee, łącznie z, nawet z koziołkiem, z kaczkami, gęśmi i tak dalej. Więc zapraszamy do subskrybowania, do obserwowania nas, do oglądania, do łapek w górę i za wszystko dziękujemy. Do usłyszenia. Pa!